Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Popatrzcie moi kochani, co znalazłem dzisiaj w kiosku Ruchu. Najnowsza kolekcja Champions League dwa tysiące szesnaście siedemnaście z Toppsa, Starter Pack i Multipack. W środku, moi drodzy, w Multipacku mamy dwie karty specjalne, dwadzieścia siedem kart specjalnych do zebrania mamy w sumie. Tak więc jest więcej niż w tamtym roku. W tamtym roku chyba były dwadzieścia cztery, czyli jedną kartę limitowaną w trzech kolorach dołożyli nam. Na dzisiejszym filmie otworzymy sobie starter pack. Multipack na razie odkładam. W środku już tutaj widzicie limitkę Messiego. Złota karta limitowana. No i patrzymy, jak to tutaj wygląda. Checklista. To jest tutaj niepotrzebne. Chciałbym zobaczyć, moi drodzy, czy są tutaj pokazane limitki wszystkie. Tutaj raczej nie. To jest plansza do gry. Czyli to odkładam. Tutaj jest tył. Czyli w sumie tu jest tylko ta checklista. Nie ma wyszczególnionych nazwisk. Są tylko numerki. Po osiemnaście każdej drużyny. Man of the Match, Hat-Trick Heroes, Trio Card, Trophy Card i Klub sto. Czyli nie ma tutaj pokazanych limitek. No trudno. Będę musiał się dokładnie dowiedzieć, jakie mamy karty limitowane. Zdobądź brakujące karty do swojej kolekcji od trzydziestego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Możesz zamówić aż do czterdziestu pięciu wybranych kart. No, czyli mamy praktycznie pół roku ponad czasu, żeby sobie uzupełnić kolekcję. Złota limitka Leo Messiego. trzynaście milionów tylko euro by było. Coś malutko.
I mamy takich zawodników. Anthony Lopes. Jest to, jak się nie mylę, Lyon. Tak. Dusko Tosic. I tutaj jest Besiktas. Rising Star karta. Demarai Gray. Jak się nie mylę, Leicester. Tak, Leicester City. Hatem Ben Arfa z Paris Saint-Germain. I Layvin Kurzawa, również zawodnik Paris Saint-Germain. Troszeczkę malutko tych kart, no ale cóż, starter pack otworzony. Na następnym odcinku będzie multipack. Dzisiaj już dzięki Wam za uwagę. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się i cześć.